Cześć kochani, przychodzę do Was z filmikiem z ulubieńcami sierpnia. Tak wiem, zleciało. No cóż poradzić. I ja dzisiaj w ogóle w takim motywie jakiejś stylizacji wianek sobie kupiłam i taki w ogóle na zakończenie, nie wiem, lata, można powiedzieć. W takich neutralnych kolorach. Nie wiem, fajnie to nawet wygląda. Też taki szał jest na te wianki. Także spoko. Ale przechodząc do ulubieńców, więc zapraszam. Przychodzę do Was z maską. Jest to moim ulubieńcem, jest to Schwarzkopf do koloru. Jest świetna ta maska. Ona tak wygląda. Ona po prostu tak nie wypada. Ona jest taka fajna, taka jak masełko. I jak mi się bardzo spieszy, a potrzebuję czegoś, żeby nałożyć na włosy, żeby nie były takie, wiecie, sztywne, suche, takie tępe, to nakładam tą maskę i ona naprawdę mi później nawilża tak szybko, normalnie nałożę, chwilkę poczekam minutę i ją spłukuję. Także ona jest fajna, polecam Wam. Ona tutaj dużo nie kosztuje, kupiłam ją za dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, także może w Polsce około piętnastu złotych, coś koło dyszki na pewno, także niedużo. No zobaczcie sobie na tą maskę Schwarzkopfa. Polecam, jest super. Następnie co mogę Wam polecić, jest to do buzi z The Body Shop z witaminą C, spray do buzi. Jest bardzo fajny, ja go daję na makijaż, czy yy, przed makijaż, czy jak idę spać, też sobie popryskam, ja takie upały, ciepło. I on ma taki świetny zapach, taki cytrusowy, jest taki mm, super, polecam Wam ten spray. Też sobie zobaczcie na niego. Yy, dużo mam rzeczy z kolorówki, także działo się, oj działo się. Yy, także na pierwsze co, Candy Will Want Me. Pomadeczka już Wam znana w haulu zakupowym, w makijażu, cały czas ją noszę, w stroju dnia pokazywałam Wam ją. To jest taki zgaszony róż, bardzo fajny, lubię ten kolor, bardzo fajna, nie żałuję, że je kupiłam, bardzo fajny wybór. Następnie co? Oczywiście nie mogło zabraknąć, jak one się nazywają, Power Part Acrylic, już Wam cały czas o tym mówię, ale kupiłam ten czerwony, pokazywałam Wam w makijażu. On był pokazany, bo ja obserwuję stronę na Instagramie Makeup Academy i właśnie ona była jako drugie miejsce miała, yy, drugie miejsce miała właśnie w tych takich czerwieniach. Myślę, no kurczę, taka tania i drugie miejsce. Kurczę, nie mam tego, bo bym Wam pokazała, ale mm, no świetny taka czerwień i to jest yy, Decor Rose. Yy, następnie yy, to taka fuksja to jest Infinity i następnie co mam, to tak oczywiście nudziaka nie umiem czytać, to jest na U, mam, yy, pokażę. No.
Mam nadzieję, że to widzicie. Także te trzy nie mogło zabraknąć. Super. Polecam trzy pięćdziesiąt w Superdrugu. Następnie co nie mogło zabraknąć, oczywiście konturówek z Golden Rose. No, są mega. Używam je nawet teraz sobie obrysowałam tą zero, że teraz nie pamiętam, zero cztery chyba, tą pomadką taką koralową i tym ciemniejszym takim bordem. I to fajnie tak wygląda, tak obrysowane, to tak się złączyło fajnie i wygląda nieraz na takim makijażach, takie typowo, co modelki chodzą. To tak fajnie wygląda, bardzo mi się to podoba. Nie wiem, czy to zobaczycie. Takie ciemniejsze, obrysowane jest, a usta są całkiem inne. Bardzo mi się to podoba, ten efekt, tak samo jak ten nude, yy, na przykład połączony z tym. To jest taki troszkę ciemniejszy, a tutaj yy, ten nude jest taki mm, jaśniejszy, a ta konturówka jest ciemniejsza, taka jakby a la Kim Kardashian. Super, bardzo mi się ten efekt podoba. I pokażę Wam swatche. Ja mam te konturówki y, o numerku pięćset jedenaście i pięćset trzy. Ta tutaj ciemniejsza jest pięćset jedenaście, a ta jest pięćset trzy. Także super, nie mogło ich zabraknąć. Świetne są. Powróciłam do eyelinera z Miss Sporty, wodoodpornego. On dużo nie kosztuje, nie wiem, jakieś dwa dziewięćdziesiąt dziewięć też. Także niedużo naprawdę, a daje radę, trzyma się na moich powiekach i jak jest nawet upał, to jeszcze jest jaskółeczka, także super, też Wam polecam. Mój ulubieniec. Następnie co to mam? Catrice kamuflaż, oczywiście też musi być moim ulubieńcem, jest to y, o numerku zero dwadzieścia. Y, nie mogę go zabraknąć, dlatego że testowałam te dwa podkłady y, z Maybelline, y, Super Stay dwadzieścia cztery i Super y, Better Skin, tak. I nie wiem, któryś mi zapycha na pewno, bo coś się działo z moją brodą. Masakra jakaś, nie wiem, miałam jakieś nieprzyjaciele takie w ogóle, nie wiem od którego, muszę to jeszcze zobaczyć, bo jak testowałam te podkłady, dam im jeszcze szansę, zobaczę, ale on mi pomógł i zakamuflował wszystko, także jakieś wesela, wyjścia, jak macie coś, jakieś nieprzyjaciele, on jest mega. Jest porównany do Maka, ale ja nie mam kosmetyku z Maka, tylko jedną pomadkę, także no nie mogę Wam porównać. Następna rzecz jest to oczywiście puder z Paese ryżowy. Super też jest, on mi utrzymuje cały makijaż, jest buzia zmatowiona. On jest porównywalny do Kry-, Kryolan, tak, do tego takiego, wiecie, bardziej y, kosmetyków makijażowych, chociaż Paese chyba też, chociaż ten Kryolan jest bardziej mega, ale on kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, no trochę jest większy, wiadomo, trochę jest go więcej, no ale czasami nie stać, ja sama wiem, jak to jest, y, nie stać y, ludzi czasami, o, Odkręciło mi się. <laughs> Nie stać ludzi właśnie, żeby od razu wydać takie sumy, na przykład to sto złotych, jak ja pamiętam, byłam nastolatką i, znaczy no nie nastolatką taką, wiecie, no nie przesadzajmy, już się malowałam, miałam, nie wiem, siedemnaście osiemnaście lat, no to już też chciałam, wiedziałam, co to, po co jest, yy, przypudrować sobie twarz, żeby się nie świeciła. To mnie oczywiście by nie było na pewno stać na takiego, ale ten, y, trzydzieści dziewięć złotych, niecałe czterdzieści złotych. Także na pewno bym, jakbym miała kupić, to kupiłabym ten i też jest ok, także też Wam polecam na jakieś wyjścia, super. I bardzo mi się podoba, bo ma właśnie tutaj tą gąbeczkę, ładnie to wygląda, wszystko takie, oj znowu się kuszę. No i następnie, także polecam Wam ten róż, yy, nie róż, tylko ryż. Mm, puder ryżowy, tak. Puder ryżowy. E, następnie mam to I Love Heart Makeup. Oczywiście róż nie mogło go zabraknąć, jest super. I ja mam go Candy Queen of Heart. I on mi po prostu upadł dzisiaj, bo tak sobie chyciłam. O, widzicie? Super, drugi raz. Ale niby jest tandetne opakowanie, ale upadł drugi raz na żywo. E, jest ok, działa, działa, jest dobry. Także super. On mi w ogóle przypomina te truflowe czekoladki, to są takie trzy, to pudełeczko, no super jest. Polecam Wam ten róż, spróbujcie sobie, to niedużo kosztuje, także jakieś dwadzieścia pięć złotych za taki róż i on chyba będzie na lata, także nawet Wam się znudzi już ten kolor, ale on dalej będzie. Także to jest super, też Wam polecam, jest moim ulubieńcem. Następnie mam takie dwa pędzle. E, oczywiście kupiłam sobie ten taki puchacz, wiecie, w T K Maxie. W ogóle dzisiaj byłam w bucie, bo dostałam listem punkty i chciałam sobie w ogóle nabić je na moją kartę lojalnościową. I tak patrzyłam na te pędzle, są takie dwa pędzle, które bym jeszcze chciała. Był on też w T K Maxie ten jeden, ale wzięłam ten, a już nie ma tego w T K Maxie i jeden kosztuje dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć właśnie, a w T K Maxie kosztował siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. No a także żałuję, no ale trudno. Poszły te pędzle, szybko się rozpłynęły, ale on jest super, uwielbiam go, jest taki gigant. Super taki puchaty, strasznie duży. Przepraszam, że one są brudne, ale rano je używałam, a już jest po południu, wróciłam z pracy i chciałam Wam nagrać, bo już sierpień, końcówka. Dzisiaj w ogóle jest piątek, dwudziesty ósmy, także spoko. Ale ten pędzel, on jest z tej firmy Seventeen, w ogóle nigdy nie zwracałam, to w ogóle piszę y, inaczej, ale y, obejrzyjcie sobie ostatni filmik y, haul kosmetyczny i tam jest właśnie, że to jest z tej firmy, że Was nie kłamuję, z tej firmy Seventeen, bo jest opakowanie. Także on mnie zaskoczył, bo ten pędzel jest normalnie y, wielofunkcyjny. On jest ogólnie przeznaczony do pudru, ale ja nakładam nim róż. Ale też właśnie muszę go mieć cały czas czystego, bo Ok, ten używam do pudru, ale ten na przykład do różu i też fajnie jest do konturowania, bo jest taki płaski. W ogóle jest mega. Tu można sobie wykonturować. W ogóle ja bym mogła ten jeden pędzel zabrać i jakiś do oczu i tyle. To by mi wystarczyło, bo naprawdę tylko musiałam go cały czas umyć, bo wiadomo, no, możemy nałożyć nim puder i bronzer, ale róż i później znowu puder, no to wiadomo, byśmy miały całą różową buzię. Także no nie fajnie. Ale Wam polecam, jak ktoś nie ma, mieszka w U K, to sobie zobaczcie na tą firmę Seventeen, jest naprawdę i tylko dwa dziewięćdziesiąt, dwa dziewięćdziesiąt dziewięć no funta, no to jest to taki pędzel. Ja w ogóle dzisiaj poszłam, bo chciałam sobie kupić jeszcze jeden taki, żeby właśnie mieć jeden do bronzera, a jeden do różu, ale no nie, zna, nie znalazłam, ale fajną rzecz kupiłam, jedną też mnie zaskoczyła w ogóle, nigdy nie zwracałam na tą uwagę, na tą firmę Seventeen. Także, mm, ale Wam pokażę, może jak się uzbiera jakiś haul, taki wiecie, zbiorczy, pozbieram, pozbieram, to może Wam pokażę taką kosmetę. A jak nie, no to na pewno Wam pokażę w jakimś makijażu. Ale jak nie macie dziewczyny, no spróbujcie sobie, kupcie, on jest taki fajny, zbity i naprawdę polecam ten pędzel, bo on mnie naprawdę zaskoczył. Jestem w wielkim szoku. Także to są dwa takie moje gadżety, pędzle. A jeszcze nie mam takie właśnie, żeby coś jedzeniowe Wam polecić, bo też tak nie będę w ogóle byle co wyciągać, co mi w ogóle nie smakowało, a będę Wam pokazywać, tylko Wam pokazuję takie, wiecie, co mi naprawdę smakowało, co mi podeszło. I tak, no nie mam jedzeniowych, ani nie mam jakiegoś Wam programu polecić, no to tak te kosmetyczne, ale y, że to ja taki mam, wiecie, ulubieńcy sierpnia, to są w ogóle całość, wiecie, jedzenie, kosmetyki i ubrania. Przejdę do gadżetów. Mam gadżety i jedną ubraniową rzecz, jest to moja torebeczka Oryginalna z Fiolerii. Cieszę się, że ją kupiłam, bo jest taka mała, podręczna, jeszcze wiadomo, ma długi pasek, ale tak też mi jest wygodnie chodzić. W ostatnim stroju dnia jest ona pokazana. Bardzo ją lubię, bardzo fajna, dużo się do niej mieści, cały czas ją noszę i bardzo fajna jest. No, cieszę się, że wybrałam tą właśnie, nie taką dużą, sztywną. Jest naprawdę ok. I ostatnia rzecz jest to, widzieliście chyba już ją w jakimś filmiku i oczywiście w haulu zakupowym, ale w jakimś filmiku ją miałam na sobie. To jest taka ala marynarka, taki cardigan, taka marzutka. Ja tu mam z tymi kieszoneczkami. Bardzo fajnie, uwielbiam w tym chodzić. W ogóle to fajnie tak wygląda, tak elegancko. I takie kwiatki, takie wiecie, nie jakieś neony, tylko takie normalne, takie wiecie, yy, fajne kolorki, także bardzo się cieszę, że to kupiłam, że mi się to udało kupić, bo jest naprawdę fajne, takie czegoś nie miałam właśnie eleganckiego, a takiego luźnego, wiecie, yy, dwa w jednym. Bardzo fajne. No co więcej będę się rozwodzić na tym. No super jest i no tylko, że już kurczę zimno się robi, już w Anglii już deszcz, takie wiecie, pogoda brzydka, no już się trzeba troszkę cieplej ubierać. Także kochani, to by był mój filmik z ulubieńcami sierpnia. Także dziękuję, że jesteście ze mną. Przysyłam buziaczki i do następnego. Pa!